Hejka widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić o taki pierścionek albo taki. Dobra, zrobię dzisiaj dwa. Jeden będzie taki zwykły, a drugi będzie jakieś zwierzątko, dobra. No to odłóżmy to może o tutaj, gdzieś tutaj może, dobra. No i dobra, potrzebujemy kartki papieru, dobra. Ja już tu zrobiłam te dwa. Jeden dla mojej mamy. No i dobra, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić taki pierścionek. Dobra, zaczynamy od taki kawałeczek. Nie musi być duży. O, takie coś. No i dobra, teraz to musimy zgiąć na pół. O. Na początku zrobimy taki zwykły. Tutaj trochę podetniemy. Tu też trochę podetnijmy. Siup. Dobra, o tak. Tak teraz. Tak. Tyk, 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 tu. O, hopa. I coś takiego jak mamy, no to bardzo dobrze. Bierzemy klej. Ech, dobra. Dobra. Kurde widzowie. Poczekajcie, bo tutaj muszę troszeczkę podciąć. Tutaj po obu stronach. Dobra. Opa. Teraz tak robimy, żeby to tak się skleiło. Tadam. Żeby to o tak wyglądało właśnie. No i dobra, tutaj teraz troszeczkę może to podetnijmy, żeby to tak brzydko nie wyglądało. Dobra, na który polecam?
Kawał kurczaku.
Dobra, zróbmy na ten.
Kawał kurczaku.
Taki zwykły. Zrobimy w jakieś kropki.
Nie wiem, tak?
Dobra, robimy o tak.
Tak, kurczaku?
I tutaj podcinamy rachciach. O kurde. Nieważne. Już to się zmieści? Dobra, będzie git. Teraz to kładziemy tutaj. Dobra. Muszę znaleźć jakiś marker. Poczekajcie. O, ten będzie idealny. No i mamy markera. Dobra, to może się przesuńmy. No i robimy. Albo dobra, zróbmy we paski jakieś.
Jakie
Opa. I jeszcze zrobimy takie ciemniejsze. Oj, klej się wywalił, kurde, nieważne. Tu. I robimy teraz takie ciemniejsze. Siup, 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 ciap, ciap i tyle. Albo hehe. Teraz ten chowamy. No i dobra, mamy coś takiego. Aj. No i teraz robimy coś takiego, że tutaj robimy to. Dobra, i teraz bierzemy taśmę. Rach, ciach. Przyklejamy jeszcze raz. No i dobra. Przyczepiamy. Hop. Psala. O. I tak. Dobra. I teraz... Albo dobra, jeszcze musimy uciąć jeszcze jeden kawałeczek. Nie musi być duży. Dobra. No i robimy taki pierścionek. Przytrzymujemy sobie palcem. No i zobaczcie. Przekręcamy go trochę. Dajemy tutaj ciap. Tutaj tak. Kurde. Chyba jednak on będzie na tym. Oj tak. No i to dam. No i mamy ładny pierścionek. Ładny. Do kolekcji. Idealny. Robimy teraz zwierzątko. Mam tutaj taką żabkę. Więc tutaj ją postawmy. Do innych. No i teraz robimy zwierzątko. Ale to no... Ale chociaż da się jeszcze coś z tego zrobić. Nieważne. Dobra. Ucinamy tutaj. Ciach, ciach, ciach. Hop, co? I ciap. Teraz tu musimy o tak. Wiem, zrobimy może misia. Tak, niedźwiadka. Nieważne. Dobra. Odcinamy tak jak wcześniej. Trochę. Matko, jakie to będzie mało. Dobra. Znów klej. Klej, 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 klej. Ciap. No i Siup. Dobra, teraz bierzemy linijkę. Wcześniej nie używałam, ale to nic. Tak. Dobra. Zróbmy tego misia. No to potrzebujemy oczywiście brązowego. Go i jasno, i ciemnobrązowego. Dobra. Najpierw jasno-brązowego pokolorujmy. Kurde, on nie działa. No to zmieniamy kolor. Bierzemy ten. Hop. Kurde, chyba tym małym musimy. Wy tak na serio? Nie ma działającego. Może ten chociaż będzie działał. Dobra, ten już lepszy. Dobra, spróbujmy taki zrobić. Dobra. A teraz ciemniejszym kolorem zrobimy pyszczek. Tutaj robimy taki pyci pyszczek. Mamy pyszczek. Ciap. Ok, teraz bierzemy taki ciemniejszy. Oj. Nie miałam tego w planach.
No i co zrobiłeś?
Dobra, mamy pyszczek. Dobra. Teraz robimy uszy. Tu, tu, tu. Taki. I jeszcze jeden. I takie uszko. Ja chyba tu robię niedźwiedzia grizzly. Bierzemy jeszcze raz ten i ten. To ten był? Dobra, nieważne.
Dalej rysujemy. Dobra. Już mamy pokolorowane uszy. Jeszcze trzeba tym ciemniejszym to zrobić. Żabka się na was patrzy. U, o, o, o. Dobra. I robimy. Znów tutaj dajemy. To tutaj. Bierzemy drugie. O tak. I teraz to znów tutaj. Dobra. Dobra, teraz znów bierzemy taśmę. Rachciach. No i bierzemy ten kawałek. Dobra, musimy jeszcze troszeczkę. Trochę za dużo się ucięło, ale to dobrze, bo jeszcze na uszy nam przy okazji starczy. Tak. I mamy oblepiony. No i teraz robimy. Ciap. Nieważne. Mamy jedno ucho, jeszcze robimy drugie. Odcinamy kolejny. Ciach, ciach. Ciap. Tutaj zaklejamy. Opa. O, mamy. I mamy tyci uszy. Teraz musimy to przyczepić do naszego słodkiego niedźwiadka. Ciachamy taśmę znów. Ten kawałek powinien starczyć nam na jedno. Zaraz zobaczycie, po co mi drugi raz taśma. Kurde, trochę cię uciapałam markerem. Dobra, cóż, życie. Przeżyję.
Ok, robimy drugie. Tutaj. Kurde, nie. To tutaj. Tak jest dobrze. O, i dajemy drugą taśmę. Opa. I teraz tym razem zróbmy na ten, albo nie, na kciuka. Jeżeli się w ogóle zmieści to. Bo takie małe. Dobra, po pierwsze trzeba to pozginać. Dobra, znów ciachamy taśmę. Trzymamy teraz gdzie indziej. Opa, tutaj taśma. Robimy tak jak na wcześniejszym. Noż kurde. O, tutaj tak, tak, tak. I tadam! Misio skończony. Ubieramy nasze wszystkie. Nie, to miało być. To się widzimy? Tak. No i tadam. Mamy całe palce w naszych pierścionkach, oprócz jednego. Ok, ustawiam wam nie. Mamy panią żabę z misiaczkiem i dwa zwykłe. Jeden w paseczki, jeden w plamki. A więc to na tyle, więc pa pa!